Hej wszystkim, z tej strony Princess in the Game i zapraszam Was dzisiaj do takiego noworocznego odcinka. E, dzisiaj sobie sprawdzimy Farm Frenzy trzy Ice Age, czyli lodowe życie, epoka lodowcowa, no mniejsza większość. E, Farm Frenzy, no i na początku już tu sobie klikamy. O, jakaś historyjka tu się wyświetliła, no okej. Wyjmę ten drugi mikrofon, bo może być mnie słabo słychać, jak tam coś wam kukło, to znaczy, że wyciągałam drugi mikrofon po prostu. E, a, czyli to taka krótka historia. I przede wszystkim z okazji Nowego Roku chciałabym wam życzyć szczęśliwego Nowego Roku, e, żeby wam Sylwester miło popłynął i żebyście nie popłynęli za daleko <laughs> przede wszystkim. I żeby nowy rok był dla was dużo wspanialszy i dużo ciekawszy i zdecydowanie lepszy niż ten był poprzedni. Chyba że u was był ten poprzedni rok też cudowny, to żeby po prostu ten był taki sam, tak samo cudowny albo jeszcze cudowniejszy, więc życzę wam, kochani, szczęśliwego nowego roku. I przechodzimy do gierki. Merry Christmasowa muzyczka jest. Taka trochę Merry Christmasowa. Nie no, słodkie to jest te, te, ta epoka lodowcowa. W tym Farm Frenzy. Naprawdę jestem w szoku, że to tak słodko wygląda. Testujemy. No w sumie Sylwester to jest zima teoretycznie jeszcze. <laughs> Więc jakby nie patrzeć, to akurat pasuje idealnie. Szkoda, że tu nie ma jakichś fajnych rzeczy, ale mamy za to cudownego pingwinka i fajne jajka i ten śnieg. Jest zorza polarna chyba. Nie, ogólnie fajne, fajne. I wracamy do Farm Frenzy, bo dawno też Farm Frenzy na moim kanale nie było. Ostatnia była dwójka. Pojawiło się The Sims dwa. Pojawił się Unpacking The Sims cztery, który był stary i w ogóle zapomniałam, to dzisiaj on się pojawił, zapomniałam o nim, powiem wam szczerze, naprawdę zapomniałam, bo nagrałam go nie na telefonie, tylko na kamerze i w sumie dobrze, że nagrałam go na kamerze, bo ja go nie, nie zdążyłam przesłać w ogóle e, na komputer. I może być trochę inna jakość w tym nagraniu i to jest sta- starsze nagranie, bo to było zaraz po wyjściu tego dodatku, po te, wyjściu tej wiejskiej sielanki z czwórki. I po prostu ja o tym zapomniałam <laughs> kompletnie. Miałam wam nagrać, ale nie wiem, co wtedy się wydarzyło.
Ale teraz postaram się to ogarnąć. No i dwójka też oczywiście będzie się powoli pojawiać. Myślę, że tak z jeden odcinek w tygodniu będzie na pewno. Bo więcej mogę się po prostu nie wyrobić. Jak, jak mi się uda, to wtedy będę kombinować na więcej. Jak mi się nie uda, to wtedy po prostu będzie jeden. Albo dwójka, albo trójka Simsów, albo czwórka, albo właśnie Farm Frenzy. Jak dam radę, to może jeszcze jakąś tam grę sobie rozpocznę i zacznę nagrywać całość. Całą jakąś gierkę ciekawą dla was wybiorę, żeby przejść naj-, najlepiej platformówkę. Właśnie platformówki są moim zdaniem najciekawsze, albo takie, jak to wiejskie, takie fajne. Farm Frenzy. No, trochę mi brakowało tego Farm Frenzy, a jeszcze właśnie trójki nie nagrywałam dla was. Tego lodowego, więc dlatego pomyślałam, że akurat idealnie się składa i życzonka bym wam chciała złożyć, więc dlatego już nawet wam złożyłam, <laughs> więc dlatego pomyślałam, że to jest i idealny w ogóle, y, idealny nagra do składania życzeń. Ale rybek tu mają. No. Bo myślałam, że będzie wam miło, bo zrobiłam taką serię e, zimową, że był odcinek z The Sims dwa w Wigilię, Boże Narodzenie i drugi dzień Bożego Narodzenia. Więc tak teraz pomyślałam, że skoro jest Sylwester, no to zrobię wam taką mini sylwestrową akcję. No wiadomo, że to nie będzie <laughs> trzech filmików, no bo nie mamy trzech dni. To jest nowy rok, ale też nie wiem, czy coś się pojawi jeszcze. Zobaczymy. Jak mi się uda, to wam nagram też coś na jutro. A jak nie, no to ten odcinek jest taki sylwestrowy. No i w sumie ten unpacking, co wam wstawiłam, to niby nie był sylwestrowy, ale dołożyłam miniaturkę sylwestrową, żeby było tak pod content. Plus czytajcie opis przede wszystkim, bo tam w opisie wszystko wyjaśniłam jakby, co, co jest nie tak. O, no i fajnie, już straciłam możliwość złotego tego, bo się zagadałam. <laughs> Ale mniejsza większość. Aby cztery pięć. Dobra tam. No. Więc przynajmniej będziecie obserwować jeden odcinek w tygodniu. Podejrzewam, że będzie w środy, bo środa wydaje mi się być taka najbardziej chyba optymalna. Dlatego, że w soboty czasami studiuję i myślałam, że jak wam wstawi- będę wstawiać na soboty, to jak się po prostu nie wyrobię, bo studia mi się zaczynają w piątek już, to mogę się na sobotę nie wyrobić.
A teraz będą właśnie te kolokwia, nie kolokwia, te różne rzeczy pod koniec stycznia. Więc będzie ogólnie trochę ciężko, ale myślę, że te cztery filmiki dam radę nagrać i po prostu je nagram wcześniej. Wstawię na cały styczeń, ustawię, żeby już tak skoczyło to. I nie będzie wtedy problemu. No, na luty myślę, że też już to może z pięć filmików bym wam nagrała, żeby od razu na, na luty było na początek, bo też te kolokwia będą mimo wszystko cały luty. No to teraz ten okres pierwszosemestralny, pierwszy rok studiów, to wiecie, ja jeszcze tam dużo rzeczy nie ogarniam, ale wiem, że kolokwia są, zaczynają się od stycznia do, do końca lutego, więc dlatego będę musiała wam po prostu wcześniej jakiś naszykować, powrzucać yy, i ewentualnie będziecie sobie oglądać. No tak naprzemiennie, bo jak już wstawiłam ten stary unpacking z tej sielanki, to z tej sielanki też się postaram. Postaram się i z tej sielanki między innymi też wam coś wstawić i nagrać. I przede wszystkim dokończyć tą dwójkę z tych podróży, więc z podróży to mi chyba zostały dwa filmiki z tego, co kojarzę. To akurat będzie idealnie na styczeń. Będziecie mieli co oglądać. Dwa filmiki, no to już będzie połowa stycznia, no i jeszcze jakieś dwa może z tej czwórki i też będzie dobrze. Wydaje mi się. Jakieś Farm Frenzy, które jeszcze nie nagrywałam, to też mogę dorzucić. I, i jakoś będzie powolutku do przodu. Widziałam właśnie, że wielu osobom się dwójka podobała, dlatego po prostu nie będę rezygnować z tego. W ogóle fajne, że tu te misie mi nie kradną tych pingwinków. To mi się podoba w tej części bardzo. Coś mam z myszką w ogóle, więc jak widzicie, że ja nie mogę czasami kliknąć, to nie, nie mam pojęcia, co jest grane, ale coś z myszką jest nie tak. Ale to, to powoli się ogarnie. Może źle podłączona jest, albo kabel mi się trochę wysunął. Później sprawdzę. No, ale ogólnie to dużo mówię, czasami się nie skupiam na grze, wiem. Zauważyliście to. Nie no, śmieję się. Ogólnie y, lubię Farm Frenzy bardzo, dlatego pomyślałam, że tak z nowym rokiem to będzie całkiem ciekawie powspominać sobie te Farm Frenzy. I przy okazji wam też przekazać informacje, newsy, jakie mam wam do powiedzenia. Pewnie sporo osób to obejrzy, mam nadzieję. I dlatego też mogę wam właśnie powiedzieć o, o tych informacjach, o tych kolokwiach, o odcinkach, gdzie będzie jeden w tygodniu, dopóki tego się wszystkiego nie, nie ogarnie.
Jak mi się wtedy za jakiś czas po tych kolokwiach, po tych ciężkich chwilach uda nagrać więcej, to wtedy Wam będę dorzucać po prostu, a na razie zaplanuję przynajmniej jeden filmik w tygodniu. Przeważnie wydaje mi się, że w środa chyba jest najbardziej optymalna. Wtedy jestem w stanie się wyrobić. Bo studia mam od piątku do niedzieli, to dwa tygodnie, więc akurat ten tydzień przerwy mogę nagrać weekend i wrzucić Wam wtedy na, na, na środę. <laughs> Tak, nagrać w sobotę i wrzucić Wam na środę. Dobra. Na razie idziemy po srebrzyku. Ale ogólnie ciekawa ta część. Teraz się już nie skupiam na informacji. Informacje Wam przekazałam, skupiam się na grze i lecimy, bo cały czas jadę na srebrze. W ogóle tu są już torty, tak szybko się ta gra rozwija, ta trójeczka. Zauważyliście? Ja jestem w szoku ogólnie. Moim zdaniem to się strasznie, strasznie szybko rozwija. No i sobie tak te rybki fajnie je. Tutaj jest dużo nowych maszyn, ja zauważyłam. Bardzo dużo tych nowych maszyn. I to jest właśnie niesamowite, bo jak ta dwójka czy coś tam była Farm Frenzy. Ja lubię bardzo dwójkę, ale tak szybko nowych maszyn nie było. A tutaj jest za chwilę maszyna kolejna i kolejna i kolejna i teraz już torty mogę robić. No i to jest właśnie mega. Mi się to podoba, że tak nie jest nudno jakby. Cały czas coś się dzieje, cały czas się rozwija i jak przechodzimy poziomy, to się domek tam buduje. Nie wiem, czy zauważyliście, że kawałki domku się budują, czy, czy co to jest, ale chyba domek. Więc to też mi się bardzo podoba. Dobra, kupimy te dwie. Tak, wiem, co ja mam kupić. Dobra. Znowu nie wyjść tak, że nie będę miała zrobionego złota. Ale fajne, ten pingwin cudownie chodzi. Bardzo mi się to podoba. Naprawdę to jest y, mega. Dobra, misie zbieramy. Misie, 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 misie. Coś naprawdę z tą myszką jest. Naprawdę coś z tą myszką mam. Ja nie mam pojęcia, co, co jest grane, ale coś z tą myszką mi się nie podoba. Ale to ogarniemy na spokojnie. Najważniejsze to, żeby te dwa torty zrobić. Już placki to skończyłam. Tą taką mąkę, czy jak to tam się nazywa, to też prawie skończyłam. Tylko te torty.
Dobra, jeszcze jeden tort. Okej. I ta mąka. I, I będziemy mieli może złoto. Jak nam pyknie. Tan, tan, tan. Ma pykło, pykło. Mamy złoto, bo się skupiłam na grze w końcu. <laughs> Uuu, jakiś pucharek. Congratulations. You completed a level in record time. Ale fajne, taka e, złota rybka mi się wydaje, że to była. No tam inne poziomy to może kiedyś poprawię. O, właśnie o tym mówiłam, że domek się buduje. Inne poziomy może później poprawię, zobaczymy. A tak bardziej już pod kątem dla siebie. Jak wam się któraś część Farm Frenzy spodoba ze mną, to dawajcie mi znać w komentarzach, że nie wiem, mam zrobić kontynuację czy coś takiego, bo na razie to wstawiam na taką yy, tablicę chyba, z tego co pamiętam. Z tego co mnie pamięć nie myli. Więc no. Jeśli któraś będzie wam się seria podobała, to ja to po prostu prze-, przedłużę. Tylko dajcie mi znać w komentarzach, to będę wam dalsze odcinki nagrywać. E, udoskonalać te poziomy poza kamerą, żeby wam już nie, nie powtarzać i nie robić pętliku trochę w głowie. To też trochę mm, mąci. <gasps> Pingwina mi zniszczył. A tak to to mi nie niszczyłeś. O, ty, ty, ty. Miśku przebrzydły. No, a tak to mi nie niszczył. Widzicie? Widzicie? Mm, nie wiem za co kupić. Dobra. Pozbędziemy się tych miśków. No. Więc jak już coś wam się spodoba, to dawajcie znać w komentarzach. To ja wtedy może coś ogarnę, bo ja czytam komentarze i staram się w miarę szybko odpisywać. Chociaż nie zawsze mi to wychodzi. Czasami odpisuję na telefonie, czasami odpisuję na komputerze, zależy gdzie mi jest wygodniej w danym momencie. Czy mi się rzuci dany komentarz w oczy, ale staram się odpisywać, czytam wszystko, więc spokojnie możecie pisać, dawać znać. A ja wtedy coś poogarniam. Dobra, zrobimy sobie, żeby monetki nam bardziej przyszło. Przychodu. Na razie tych przychodów to mamy tak średnio. Aha! Czyli na początku to musiał być jakiś chyba błąd gry, że mi oni nie likwidowali nic, zauważyliście? A teraz to mi wszystko zlikwidowali. Kubańcy.
No. Ale dobra, mniejsza większość. Teraz coś tam ogarniemy, monety ogarniemy i będzie git. Nie wiem, czy w złocie się wyrobię. Ale zobaczymy, tak jeszcze chwilę po, pogram, po przechodzę parę poziomów i zaraz idę coś porobić sobie innego. <laughs> O, ty, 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 weź mi ten torcik, to weź mi ten torcik, za co ja płacę wam, za co ja wam płacę. Nie. Dobra, torcik, misiek. No i się pozbywamy. Nie, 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 ale nie was, pingwinki, gdzie? Nie umierać mi tu, ja was karmię. Nie mówcie mi, że ja was nie karmię, bo ja was karmię. Dobra. Jak słyszycie u mnie mikser, to dlatego, że serniczek jest w toku. Kochani, serniczek jest robiony w toku, więc jeśli coś słychać z, o, o, z okolic, to ja was bardzo za to przepraszam, ale nie mam na to wpływu niestety. To po pierwsze. A po drugie to po prostu, no... Sąsiedzi też trochę tam swoje moje mają. <laughs> No więc, a serniczek to ja się akurat cieszę, że jest w toku, bo uwielbiam serniczek. Serniczek to jest luksus. Pamiętajcie, kochani, na święta trzeba dokończyć serniczek, bo jak serniczka nie zjecie, no to koniec, to nie ma świąt. A w Sylwestra to samo. Jak nie zjecie sobie serniczka, to jaki to nowy rok bez serniczka? No jak można bez serniczka żyć w nowy rok, powiedzcie mi. Nie można żyć bez serniczka. Serniczek cudowny, kochani. E, wypadł miśki. Miśki, won mi. <gasps> Placek. No nie mogę. Placek. Eee. Mech. Co to było w ogóle? Dobra. To. Dobra. Ty, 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 ty. Dobra. Jeszcze dwa te placki. Czy nie wiem, co to jest. Naleśniki, kochani, ja nie wiem, naprawdę ja się na tym nie znam. Ojejku, już mi się spać zachciała, jeszcze Sylwester się nie zaczął. Trzeba zaraz się ogarnąć. Na Sylwka, znaczy ogarnąć. Bardziej z jedzeniem ogarnąć, bo tak to to ja się ogarniam inaczej na razie. Ale z jedzeniem się ogarnę. Dobra, mamy to. Mamy srebrny. Nasz odcinek <clears throat> trochę już trwa. Kolejny wybudowaliśmy. Przeszliśmy pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, pięć poziomów.
Więc myślę, że to jest w miarę spoko wynik. Dalej są te torty i tak dalej, więc to jest ogólnie ok. E, więc jeszcze raz chcę Wam życzyć szczęśliwego nowego roku, e, żeby w dwa tysiące dwudziestym czwartym Wam się żyło lepiej i żeby było cudownie. Więc szczęśliwego nowego roku, kochani, e, żebyście byli zdrowi, żeby było dużo pieniążków Wam życzę, żeby w-, wasz czas był wspaniały, żebyście byli szczęśliwi przede wszystkim, bo szczęście jest najważniejsze, zdrowie też, i dlatego tego Wam właśnie ser-, z całego serduszka życzę. E, I tak ogólnikowo, szczęśliwego nowego roku i zapraszam do oglądania moich poprzednich filmików i kolejnych, więc już nie przedłużam. Do zobaczenia w nowym roku. Pa, pa!